Dzień dobry z Lidzbarka Warmińskiego. Zatrzymaliśmy się w hotelu Krasickim. Hotel Krasicki położony w centrum miasta to połączenie nowoczesności z historią. Czeka tu na gości luksusowy wypoczynek i mnóstwo dodatkowych atrakcji. Świetna lokalizacja hotelu sprawia, że przeszłość Warmii, jej zabytki, przyroda są na wyciągnięcie ręki. Recepcja, a w niej obsługa hotelowa godna wyróżnienia. Co jeszcze czeka Was w hotelu Krasicki? Wyjątkowe spa Świętej Katarzyny. Zabytkowe mury, czas, który płynie wolniej, oddani holistycznej filozofii terapeuci najwyższej klasy kosmetyki. XV-wieczne, romantyczne mury gwarantują idealną ciszę potrzebną do odprężenia i relaksu. Rytuały w zamkowym spa sięgają korzeniami do średniowiecza. Przepisy zostały odnalezione w kilkusetletniej księdze, a autorstwo przypisuje się świętej Katarzynie. Przepisy opierają się na tym, co oferują nam warmińskie lasy, potoki, a więc szyszki, żywica i wiele innych tym podobnym komponentów. W Spa Świętej Katarzyny każdy gość może dopasować indywidualną ofertę do swoich potrzeb i życzeń. To właśnie tu wasza dusza i ciało zaznają głębokiego odprężenia, relaksu. Co jeszcze nas tu czeka? Klub Basztowa, który otwiera swe podwoje w każdą sobotę o godzinie 21 do 3 rano i zaprasza na dancing z DJ-em. A co dla naszych milusińskich? Przeogromna, przepiękna, kolorowa, wspaniała sala zabaw dla dzieci. A na samym środku, tam gdzie widzicie okrągłe okno, był nasz pokój. To już wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was na kolejne moje podróże. Do zobaczenia.